DoRzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Pomówimy teraz chwilkę o różnicach między lewicą a prawicą, bo tak mówią lewica, lewica, co to jest lewicowy, kto to jest prawicowy i właściwie nie zawsze wiadomo, o co chodzi. Otóż jest wiele różnic, no to się różnice jest wręcz genetyczne, prawda? Jak wiadomo, że prawicowcy pochodzą od Jafeta, a lewica pochodzi od Chama, to jest oczywiste, ale y, czym to się przejawia, przejawia w jakim zachowaniu? Otóż przede wszystkim, przede wszystkim podstawowa sprawa. Lewica chce państwa opiekuńczego. Chce, żeby państwo się opiekowało człowiekiem, żeby człowiek był bezpieczny. Najważniejsze dla lewicy to jest bezpieczeństwo. Więc traktuje się człowieka jako małe dziecko, jako niewolnika, czy jako zwierzę nierozumne, prawda? No powiedzmy sobie, klasyczny przykład to jest zapinanie pasów w samochodach, prawda? Prawicowiec mówi, no jak chcesz, chcesz się zabić, to masz prawo się zabić, proszę bardzo, nie zapinaj się pasami i już. Lewicowiec mówi, nie, no przecież nie można dopuścić, żeby człowiek sobie zrobił krzywdę. Prawda? I tak się postępuje z małym dzieckiem, tak się postępuje z przełożonym w samochodzie zwierzęciem, prawda? Tak się postępuje z niewolnikiem. Natomiast, broń Boże, tak nie wolno postępować z normalnym, dorosłym mężczyzną, bo prawicowiec czegoś takiego po prostu nie trawi. Otóż, otóż to jest ta, to jest ta różnica. Czy mamy państwo opiekuńcze, które się zajmuje człowieka i urzędnik państwowy lepiej od człowieka wie, co jest dla niego dobre, czy też zakładamy, że człowiek sam wie, co jest dla niego dobre i jak chce się zaćpać na śmierć, no to chwała Bogu jednego idioty mniej, prawda? Jakoś w tego Darwina wierzymy, prawda? I jeżeli ktoś chce się sam wyeliminować, ta, taka nagroda Darwina dla ludzi, którzy możliwie głupio zejdą z tego świata, no, yy, nie, nie zostawiając po sobie potomstwa, to bardzo ważne, no, no to właśnie chwała Bogu, że takiego człowieka z nami nie będzie, bo jeszcze by zrobił jakieś potworne, potworną krzywdę innym, prawda? Jak jest idiota i sam się zabije, no to być może gdyby przeżył, to by za, za chwilę jechał i prowadził autobus i, i, i zabił sto osób. Spokojnie. Nie ma człowieka, nie ma się czym przejmować. Prawica nie jest opiekunem człowieka. Prawica uwa- uważa, że człowiek sam najlepiej wie, co jest dla niego dobre. Jak chce sobie zrobić krzywdę, to niech sobie zrobi krzywdę, prawda? Chcącemu nie dzieje się krzywda. Ale w tym momencie, w tym momencie, jeśli tak traktujemy człowieka, człowiek się doskonali. Natomiast jeśli człowiekiem się opiekujemy i dbamy o jego bezpieczeństwo, człowiek się nie doskonali, po prostu uważa, że nie musi myśleć o swojej przyszłości, no bo państwo za niego myśli. I to jest ta podstawowa różnica. Jak jest państwo opiekuńcze, to ludzie przestają być coraz lepsi, stają się coraz gorsi. Natomiast jak mamy Traktowanie człowieka jak człowieka zgodnie z cywilizacją europejską, nie unijną, tylko europejską, no to wtedy ludzie stają się z pokolenia na pokolenie coraz lepsi, bo ci głupi jakoś gdzieś giną, prawda? Kobiety nie chcą dawać im dzieci, prawda? Znikają. I to jest ta jedna podstawowa różnica. Druga różnica to jest, to jest taka, lewica szanuje człowieka pracy. Mówi, że, mówi, że najważniejszy to jest człowiek pracy, prawda, i wszystko trzeba robić dla człowieka pracy. A prawica mówi zupełnie odwrotnie. Człowiek pracy jest po to, żeby zarabiać pieniądze i on jest, ma na dwóch łapkach służyć człowiekowi konsumpcji. Ja przez osiem godzin jestem w pracy, ale przez szesnaście godzin nie jestem w pracy, tylko jest się, jestem, jestem, jestem homo ludens, chcę się, chcę się bawić, chcę mieć rozrywkę, prawda? I to jest mój cel. Praca jest tylko po to, żebym miał pieniądze na, na inne, na inne cele. Jeżeli oczywiście lubię tę pracę, to bardzo dobrze, ale generalnie rzecz biorąc, celem pracy jest zarobienie pieniędzy na ważniejsze sprawy niż praca. Natomiast lewica uważa człowieka za właśnie człowieka pracy i widzi w nim tylko zwierzę robocze, które, prawda, ma pracować, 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 prawda, i jak to było słynne powiedzenie, i z pracy do pracy, i z pracy do pracy, o, ojejku, jak długo tak można rodacy, prawda? Więc to jest, to jest ta podstawowa, podstawowa różnica. Przez yy, cały czas najważniejsze jest to, co ja robię po pracy. Jest niesłychanie ważną sprawą to, że dawniej, w normalnym, kiedy jeszcze Europa była normalnym państwem, jak człowiek na przyjęciu rozmawiał z człowiekiem, to nie, nie wolno się było spytać, ile, gdzie pracujesz, ile zarabiasz. Człowiek nie był człowiekiem pracy. To się mówiło, prawda, jakie masz rozrywki, prawda, gdzie, gdzie ostatnio byłeś, byłeś na, na, na wyjeździe zagranicznym, prawda, co kupiłeś, co kupiłeś żonie i dzieciom, prawda. Rozmawiano o tym, co on robi po pracy. Nie wolno było w towarzystwie spytać się, gdzie pracujesz, ile zarabiasz. Dżentelmen o pieniądzach nie mówi, dżentelmen pieniądze ma i koniec. To się nie mówiło. A dzisiaj na przyjęciu się od razu mówi, słuchaj, gdzie ty zrobisz, co ty zrobisz. Wszyscy są ludźmi pracy. I nic dziwnego, że ten socjalizm w końcu jednak wygrywa, prawda? Bo ta idea człowieka pracy, to jest, to jest, to, to jest ta różnica między lewicą a prawicą. I wreszcie trzecia, niesłychanie ważna różnica, to jest podejście do człowieka jako do no, tego decydenta, który o sobie decyduje. Otóż, jak już mówiliśmy przed chwilą, yy, prawica uważa, że człowiek sam jest kompetentny, żeby podejmować decyzję o sobie. Czyli na przykład mogę podjąć decyzję, żeby pójść do lasu, pozbierać grzybki, prawda, i zjeść, nawet jeżeli są muchomor, trudno, moja, moja, moja prywatna sprawa. Prawda? Nie można mi tego zabronić. I I to jest, i to jest, i, i, i to jest człowiek, i to jest człowiek, który, który podejmuje decyzję o sobie, o swoich dzieciach, prawda? To on wybiera szkołę dla swoich dzieci. Nie ma Ministerstwa Edukacji, które ustala program dla szkół. Są szkoły, każda, każda szkoła ma inny program. Człowiek wybiera sobie szkołę dla swojego dziecka, taką, jaką chce. To jest jego dziecko, prawda? I on zakłada się, że człowiek podejmuje najlepszą decyzję o tym, co robić ze swoimi dziećmi, no bo człowiek ma i swoje dziecko i on je kocha bardziej niż pan minister. W związku z czym jest logiczne, żeby to człowiek podejmował decyzję o swoim dziecku, a nie pan minister, prawda, edukacji, zdrowia czy czegoś tam jeszcze, który będzie mówił, czy moje dziecko ma być zaszczepione, czy nie. Czyli uwaga, człowiek sam podejmuje decyzję o sobie. Uważamy, że każdy jest kompetentny do podejmowania decyzji o sobie. Natomiast ten sam człowiek, który świetnie tam podejmuje własne decyzje, ten sam człowiek staje się nagle beznadziejnie głupi, jeżeli trzeba podejmować decyzje za wszystkich, bo to ludzie nie mają takich kompetencji. I człowiek, który nawet całkiem sobie nieźle, nieźle sobie podejmuje decyzje w swojej firmie, zarządza nią bardzo sprawnie, natomiast jak zaczyna dyskutować o tym, co, co robi z mieniem publicznym, a ludzie nagle całkowicie głupieją. Jeżeli, jeżeli mamy, jeżeli mamy, jeżeli człowiek ma podejmować decyzję o, o czym innym, to staje się idiotą, bo po prostu nie ma w tym interesu. Bo on ma interes, żeby dbać o swoje. Natomiast nie ma interesu, żeby dbać o cudze. W związku z czym ludzie, jak można, jak zaczynają podejmować decyzje w sprawach publicznych, podejmują nieprawdopodobnie głupie decyzje. Na przykład, pamiętam, były decyzje prywatyzacyjne, lat temu trzydzieści. I mówiono, no, nie można sprzedać yy, tej fabryki Niemcom albo Włochom nie można sprzedać. Ale dlaczego? I pytanie, jeżeli, jeżeli człowiek prowadzi swój samochód na giełdę i sprzedaje, to czy on yy, patrzy, czy, te, czy tego nie kupi Niemiec, albo czy tego nie kupi jakiś ekskomunista? Nie, sprzedaje temu, kto da najwięcej. Czyli postępuje racjonalnie. Natomiast jeżeli sprzedaje mienie państwowe, a to już wtedy zaczyna podejmować decyzje idiotyczne, prawda? Nie sprzedamy Niemcowi, nie sprzedamy Włochowi, prawda? Nie sprzedamy, nie sprzedamy komuś tam. Natychmiast podejmuje decyzje idiotyczne. Przestaje być rozsądnym człowiekiem, bo nie decyduje o sobie.
Racjonalność polega na tym, że ja decyduję o sobie i wtedy podejmuję decyzje racjonalne. A jako innych to mam różne genialne, genialne pomysły. Natomiast lewica rozumuje dokładnie odwrotnie. Uważa człowieka za kompletnego debila, jeśli idzie o własne decyzje. Nie wolno mu nawet podjąć decyzji, czy zapiąć pasami w samochodzie, czy nie. Bo człowiek jest debilem, wiadomo, że nie podejmuje właściwej decyzji. Oczywiście trzeba ludziom zabronić, ja wiem, kupowania zbyt dużo cukru, prawda, nałożyć podatki od cukru albo od alkoholu, żeby nie pili alkoholu, prawda. Trzeba dbać o to, żeby człowiek o sobie nie podjął decyzji, bo człowiek jest idiotą. Ale uwaga, ten sam człowiek, który jest kompletnym idiotą, jeśli idzie o sobie, nagle w oczach lewicy jest geniuszem, jak przychodzi do wyborów na przykład. O, to na pewno ludzie wybiorą najlepszego prezydenta, prawda? Na pewno w referendum podejmiemy dobrą decyzję, czy wejść do Unii, czy wyjść z Unii i tak dalej. Ten sam idiota, który najprostszej decyzji nie potrafi podjąć, nie potrafi podjąć decyzji, czy zapiąć pasami w samochodzie, jest kompetentny, żeby podejmować decyzję o całym świecie. Co prawica uważa za kompletny, oczywiście, idiotyzm. I proszę zwrócić uwagę na tę, na tę całkowicie, całkowitą odwrotność, gdzie my, prawica, pozwalamy ludziom decydować o sobie, ale nie wprowadzamy pół demokracji i nie pozwalamy, żeby ludzie decydowali o innych. Natomiast lewica odwrotnie pozwala ludziom decydować o innych, natomiast nie pozwala decydować o sobie. I chyba Państwo rozumiecie, że to jest przecież zupełny jakiś, jakiś idiotyzm. No to chyba Beria, czy jeszcze jego poprzednik, taki szef K G B w Rosji, powiedział, powiedział że, że człowiek jest omylny, ale kolektyw nie myli się nigdy. My, prawica, uważamy odwrotnie. Kolektyw jest idiotą, a człowiek się nie myli, jeśli idzie, jeśli idzie o, o podejmowanie decyzji o sobie, o swoich pieniądzach, o żonie, o dzieciach, prawda? To on wtedy podejmuje, podejmuje decyzje, decyzje racjonalne. I, i dlatego właśnie nie, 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 prawica nie jest za demokracją. Wybory nie są po to, że wiara w to, że ludzie podejmą, podejmą decyzję zbiorowo. Nie. Jak podejmą decyzję zbiorowo, to wynik będzie fatalny. Będzie wynik fatalny. Inteligencja ciała zbiorowego, inteligencja ciała zbiorowego jest to inteligencja najmądrzejszego jego członka podzielona przez pierwiastek trzeciego stopnia z liczby członków tego zbiorowiska. Więc jeżeli na przykład Mamy ciało tysiącosobowe i, i ten, i najmądrzejszy ma I Q sto trzydzieści, no to pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca to jest dziesięć i dzielimy sto trzydzieści przez dziesięć i wtedy inteligencja tego ciała zbiorowego wynosi trzynaście, czyli gdzieś około inteligencji psa. I to mniej więcej tak jest. Tłum tysiąca ludzi zachowuje się mniej więcej jak, równie głupio, głupio jak pies. A milion ludzi to już to ma inteligencję gąsienicy mniej więcej. Także nie jest prawdą, że jak więcej ludzi myśli, to jest lepiej. Nie! Jednostka myśli lepiej. Jeszcze nikt, jeszcze nigdy nie wymyśliła niczego zbior-, zbiorowość. Wszystkie wynalazki robili pojedynczy ludzie, a nie kolektywy. I dlatego my, prawica, wierzymy w człowieka, a lewica wierzy w motłoch. I dlatego nienawidzę lewicy.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu DoRzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika DoRzeczy i miesięcznika Historia DoRzeczy. w w w kropka DoRzeczy kropka p l.